Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym programie Recepta na zdrowie, który jest nadawany w każdy poniedziałek o godzinie piętnastej w telewizji I T V. Przypomnę tylko, że jest to program interaktywny, a to oznacza, że możecie Państwo czynnie w nim uczestniczyć. Podaję numery telefonów. Telefon komórkowy gwiazdka siedemset czterdzieści osiemdziesiąt trzy zero zero, telefon stacjonarny siedemset sześćset osiemdziesiąt trzy zero zero zero. Możecie Państwo również pisać maile recepta małpa i t v kropka net kropka p l oraz es em esy siedemdziesiąt trzy dwieście dwanaście o treści recepta kropka treść pytania. W dzisiejszym programie moim gościem jest pani doktor Beata Walawska. Witam bardzo serdecznie panią doktor.
Dzień dobry, panie doktorze. Dzień dobry państwu.
Pani doktor Beata jest znanym specjalistą zarówno w kraju, jak i za granicą. Jest specjalistą drugiego stopnia z zakresu ortodoncji. Szkoliła się w takich krajach jak Niemcy, Francja, Stany Zjednoczone. Jest autorem oraz redaktorem wielu publikacji, wielu książek z zakresu stomatologii. Pani doktor, przyznam się szczerze, że ja osobiście boję chodzić się do stomatologa. Na samą myśl o borowaniu mam gęsią skórkę. Jak pani może mnie przekonać, jak pani może przekonać naszych telewidzów, że jednak warto jest dbać o zęby i jakie konsekwencje niesie brak profilaktyki?
Długie pytanie, no ale tak po kolei jakby zaczynając, no chyba trzeba stwierdzić, że nie jest pan doktor jedyną osobą, która jeśli by mogła, to najchętniej kontaktu z dentystą by unikała zawsze i wszędzie.
Mhm. Mhm.
Nie da się oczywiście spędzić całego życia bez kontaktu z dentystą, bo jest to zwyczajnie niemożliwe. Próchnica jest chorobą cywilizacyjną i każdy z nas w którymś momencie ten kontakt z dentystą będzie miał.
Mhm.
Dobrze, jeśli te kontakty zaczynają się, szczególnie u dzieci, od profilaktycznych spotkań, które no, bezpośrednio nie kojarzą nam się z bólem.
Czy od jakiego wieku w zasadzie, jeżeli chodzi o dzieci?
W zasadzie już kilkuletnie, dwu, trzyletnie dzieci można na zasadzie takich adaptacyjnych wizyt przyprowadzać, żeby no, wyrabiać w nich i nawyki, i te pozytywne skojarzenia.
Mhm.
Najczęściej jednak każdy z nas pierwszy kontakt z dentystą miał taki interwencyjny, czyli coś się po prostu działo i należało do tego dentysty iść. Naj, najczęściej są to dolegliwości bólowe.
No i trudno nam ten ból opanować, często sobie na początku radzimy sami.
A jak przełamać ten strach właśnie?
Jest to niezmiernie trudne. Strach, lęk przed leczeniem stomatologicznym no, ma w zasadzie nawet swoją nazwę. Jest to tak zwana dentofobia. No i trzeba powiedzieć, że współczesna medycyna, stomatologia również, no bardzo dobrze radzi sobie już z bólem. Jesteśmy w stanie w zasadzie opanować mhm. każdy ból, natomiast lęk nadal pozostaje problemem.